To nie jest jakby wyraz, nie wiem, jakiegoś tam nonszalancji czy po prostu nieszanowania moich współkonkurentów, tylko taki miałem plan od początku, chciałem rzucić jak najlepiej w pierwszym rzucie, muszę uważać na zdrowie, bo kontuzja kolana się zdarzyła, także jak najmniejszym kosztem chciałem przejść te zawody. No warunki były słabe, naprawdę, ten wiatr w twarz jeszcze taki kręcący i zrywający się, że jak jest cisza, oszczep wylatuje i nagle zaczyna się podmuch, to ten oszczep tam gubi jakby nośność trochę, więc no naprawdę niektóre rzuty mieli bardzo fajne, a nagle po prostu gasły w locie i spadały. Często jest tak, że po prostu rzucasz na maksa i liczysz na to, że trafisz gdzieś tam na półkę ten oszczep powietrzną. Da się jakoś dostosować rzuty. Jak jest mocny wiatr w plecy, to wiadomo, że lepiej rzucać wyżej, bo wiatr pomoże temu oszczepowi. Jeżeli jest mocny wiatr w twarz, a rzucimy wysoko, to prawdopodobnie opór powietrza będzie go zatrzymywał i będzie spadał bliżej. Także no jakieś tam można wyciągnąć wnioski po rzutach rozgrzewkowych i jakoś się dostosować, ale często to jest też ruletka, jak wieje. To dla Was może być zaskoczenie, dla mnie po sezonie przygotowawczym to nie było zaskoczenie ten wynik i wiedziałem, że jestem w stanie rzucać ponad 90 metrów, no bo jeżeli zawsze rzucałem na treningach pod 80 metrów, a potrafiłem rzucić 88, a na treningach teraz rzucałem 87 parę razy, no to wiedziałem, że na zawodach na pewno dołożę, pytanie ile, tak? Więc ja się już oswoiłem jakby z tą myślą dużo wcześniej, że będę rzucał w tym roku daleko. Dużo wizualizacji robiłem, jak to ma wyglądać, że będą też takie sytuacje, że wszyscy będą powtarzać, że o teraz faworyt, faworyt albo nie wiem, albo pretendent do medalu, także ja to biorę wszystko na luzie, ja rzucam przede wszystkim dlatego, bo to lubię, oczywiście też dla kibiców, ale robię swoje i cieszę się tylko, że wymieniają mnie w tym gronie. Mam nadzieję, że zachęcę trochę ludzi w Polsce do rzutu oszczepem.